Dzień dobry, to ja Krzysiek z K K L Polska, najlepsza muzyka na całym świecie. Godzina jedenasta dwanaście, mamy super dzień dla was znowu dzisiaj, jak zawsze. I mamy dużo gości dzisiaj i zawsze, jak zawsze, dużo muzyki. Mamy pierwszy gość dzisiaj tu, ym, jest z Francji, pierwszy raz w Polsce. Niech zobaczymy, co myśli o Polsce.
E, Allo, ensemble, ja jestem z Francji i witam Polskę.
On wita Polskę. Jak cię Polska podoba?
Mi się Polska bardzo podoba, są ładne dziewczyny i e, krajobraz mi się też nawet podoba.
Tak, tak, to jest najlepsze w Polsce. I to jest dlatego wszyscy kochamy Polsce, ale dużo rzeczy teraz się dzieje. Ale to jest dobrze, że ludzie, że ludzie z innych krajów też kochają Polskę. I teraz e, otwieramy linię, to możesz dzwonić. E, mamy numery sześć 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 dwa dziewiętnaście sześć i możecie dzwonić i czekamy. Pierwszy ktoś dzwoni, odbieramy telefon. Dzień dobry, to ja Krzysiek z K K L Polska, do kogo rozmawiam?
Dzień dobry, pan mówi z Piotrkiem z Warszawy.
Jak tam Warszawa?
No, w Warszawie jak zwykle niedobra pogoda, ale jakoś się już rozpogodzi.
I co ty myślisz o Francuzek, Rosji, niemiecki w Polsce?
To znaczy, jak mówię, jeśli mówię o Niemców, to wiadomo, one są chuje, popierdolone, idioci i tak dalej, et cetera. I Rosjanie, no coś w tym stylu, jeszcze, no da się z nimi może jeszcze troszkę dłużej wytrzymać. A Francuzi to oni znają romantykę, mi się podoba Paryż, ja byłem tam kilka razy z moją rodziną i jest naprawdę nieźle.
A czy pan jest pedałem?
Ja jak byłem młodszy nie byłem pewny, zawsze tak kiwałem. Jest, jestem lesbi-, lesbiczny, czy jakiś transwestytem, czy gejem, czy nie wiem, nigdy nie, no tak nie wiedziałem i w końcu znalazłem jakieś, nie wiem, tam rozwiązanie i jestem bi.
Okej, nie rozmawiamy do takich na naszej stacji, to dobry dzień. I teraz poczekamy, żeby ktoś inny, może normalny, zadzwonił. I odbieramy telefon. Dzień dobry, to ja Krzysiek na K K L, do kogo rozmawiam?
Halo, tu jest Piotruś.
Leroy?
Nie, ale Riro jest podobny do mnie.
Pan, czy nie słuchałeś sekundę temu? E, my nie chcemy, żeby pedały tu dzwonili.
E, przepraszam, zaraz się rozłączę.
Okej, do widzenia. Jezus Maria. Nie, coś, się, coś tu się dzieje w tym świecie. Wiesz co? Idziemy do reklamy.
W Realu jest promocja, wszystko o połowie i nawet jedną czwartą taniej.
I jeszcze raz nasza reklama. I żeby nas więcej płacili, jeszcze jedna.
W Realu promocja trzy czwarte.
I my teraz zarobiliśmy bardzo dużo pieniążki od Realu. A, to jest bardzo super. I teraz um, ostatni telefon i wtedy trochę muzyki ci zagramy. Dzień dobry, to ja Krzysiek z K K L. Do kogo rozmawiam?
E, halo, pan rozmawia, to... Um, ja już nie wiem dokładnie, jak ja się nazywam, ale ja... Ale może Mateusz.
Ile pan dzisiaj wypił?
Ja trochę, trochę po kieliszku popiłem z piwem i trochę najebany jestem po prostu.
Mhm. I co pan myśli o ludzie z innych krajów w Polsce?
Ja myślę, że narobią głupoty, srają i tak zniszczą Polskę. Po prostu trzeba wyrzucić te wszystkie tam, nie wiem skąd tam przyjechali, z Belgii czy z Holandii, nie wiem, trzeba je wypierdolić po prostu stąd.
I dziękuję panu za wiadomości i dobry dzień. I teraz e, mamy jeszcze trochę czasu, to ostatni telefon będziemy braliśmy. Okej, nikt nie dzwoni. Numer jest sześć dziewięć pięć dziewiętnaście sześć. To jest inny numer, jak ktoś zapomniał. I czekamy. Ktoś dzwoni, niech odbieramy. Dzień dobry, to ja Krzysiek z K K L Polska i do kogo rozmawiam?
Nazywam się Bogdan i jestem z Tarnowa.
Bogdan z Tarnowa, super. I jak tam Tarnów dzisiaj?
No, Tarnów, ładna pogoda. Mm, wszyscy idą do pracy, ja na razie nie, bo jestem trochę chory, ale... No więcej tam nie słychać na razie.
Czy pan ma w ogóle coś ciekawego do powiedzenia?
Nie, naprawdę nie mam.
To ja tracę czas, teraz jak rozmawiam z tobą.
No jak pan traci czas, to może szybko teraz pan się zapyta coś, żeby mógł wygrać.
Okej, um, pytanie dla pana. Co jest najlepszy kraj na świecie?
No to ja bym powiedział, że Polska.
I pan ma rację. I wyślemy ci dwadzieścia groszy, bo to było bardzo łatwe pytanie. I czy pan by chciał zagrać na więcej pieniążki?
Chętnie, chętnie.
A już czasu nie ma, to dziękuję bardzo pana i teraz ostatnia reklama i trochę muzyki puścimy.
No, pan bardzo szybko tu przestał, ale dobra.
Czekaj, ja, ja już linię przerwałem z tobą, to powinna być reklama. Czekaj. Ania, wyłącz go!
E, promocja w realu, wszystko za darmo!
O kurwa! I zaraz muzy muzykę puścimy. A poczekaj, musimy przerwać za sekundę. Mamy jakieś nowe z, z wiadomości z Iraku. I puścimy teraz, co nagrali Irak do Polski. Allahu Akbar!
Allah Akbar, Allah Akbar, yalla, yalla, yalla.
Allah to yalla hala Siubek! O kurwa. O kurwa. Z tym może poradzimy, bo Polska jest najlepszy kraj na świecie. Najlepsi żołnierze, bo są Polacy. Polska! I to są nasze Polacy. I żeby nie straszyć was w domu, um, pogramy trochę muzyki. I zaczynamy za sekundę, bo mamy jakieś problemy. Wszyscy, wszyscy są trochę jeszcze...
Hania, włącz!
No, poczekaj! O. Um. Czekaj, naprawdę, Hania, kurwa, to włącz! To kurwa, głupia jesteś jakaś... Wypierdala, Jezu!
Płyta złamana!
<laughs> Ale co, co to znaczy, że płyta złamana?
Płyta złamana! Ona jest złamana po prostu!
Co ty kurwa zrobiłaś do niej?
Ja nic nie zrobiłem!
Czekaj! Um, Okej, poczekaj, znajdziemy nową płytę za sekundę. Znaleźć nową płytę teraz. Szybko, szybko.
No zaraz, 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 nagram, nagram.
Okej, okej, okej. I... Okej, już mamy. I możemy zaraz zagrać muzykę dla nas. I godzina jedenasta trzydzieści siedem. Dziękuję bardzo do was. I do jutra, albo kiedy wy w ogóle chcecie słuchać. Kurwa, Hania, ty jesteś głupia! Czekaj, cicho, muzyka.